Halo, halo, dzień dobry, witajcie w nowym odcinku Zagrajmy w Wiedźmin. Tym razem, oczywiście na poziomie trudnym, tym razem pójdziemy sobie zabić topielicę, która jest tutaj zaraz za młynem, ale ona pojawia się, z tego co pamiętam, tylko w nocy, że musimy przeczekać w ognisku.
Ta.
Talentów nie mam. Białą memy, jaskółkę i kota też nie potrzebuję. W każdym razie już tylko sobie jeszcze włączę stoper, żeby wiedzieć, ile mam czasu. A dobra, niech będzie tuż przed północą. Przeczekamy. I oczywiście pójdziemy sobie ją zabić. Dostaniemy za to trochę orenów. Warto wybić wszystkie te potwory, na których są zlecenia, ponieważ... O, dobra. Czekajcie, bo teraz to już są utopce, dobrze. No to ubijemy ich. No co, trochę więcej ich się zrobiło. Tego ubijemy tak, w ten sposób. Strasznie dużo życia zeszło. Napadło nas więcej potworów, już jest problem. Nawet styl grupowy sobie nie radzi. No cóż, bywa. Okej. Jaskółkę wypijemy. Najwyżej sobie potem ją przerobię. Jaskółkę przerobię. Przerobię sobie miksturki. Tu jeszcze coś jest. I tu jeszcze jedno. Co to daje w ogóle? Albedo i Rebis. Nie mam. Rubero chyba się nazywa. Ten czerwony składnik i on jest najlepszy do jaskółek, ponieważ daje dodatkowe Bargest. No siema. Ciebie się tu nie spodziewałem. No okej. Oczywiście ostatnio skończyliśmy w innym miejscu, ale przetuptałem sobie tutaj, żeby was nie nudzić podróżą. Nic ciekawego się nie działo, oprócz tego, że dwójka wieśniaków zdradzała swoich mężów. Dwójka wieśniaczek. Umawiali się na randkę po nocy. Nieważne. Ważne jest to, że przejdziemy tutaj i dojdziemy aż do... O, potrzebuję się dostać tu, bo tutaj powinny się pojawiać utopiec, dobra. Tego ubijemy dość sprawnie. Jest.
Mam nadzieję, że mnie nie zauważy, bo to będzie problematyczne. To jest dość potężny potwór. A nie zrobiłem sobie zapisu gry. I nie chciałbym walczyć z nią bez zapisu. O właśnie, o to chodzi. Jest. Ha, udało się Ardem. No, dlatego lubię właśnie znak Ard. I zabity. Plus 300. Ale ogólnie jest dość potężny potwór. Bez jaskółki raczej się na niego nie wybierajcie. Gdzie są szczątki? O, są moje szczątki. I zabiliśmy naszego pierwszego potwora większego. Jest. To nie to? Szczątki. Też nie to. Ej. Wiecie, jaki jest problem? Świeci mi strasznie słońce. O, jest. Głowa topielca. To jest trofeum. Trofeum sobie przenosimy tutaj. I tym sposobem teraz na boku, to w dzień wam pokażę, będziemy mogli sobie odebrać nagrodę. Albo pójdziemy od razu. Dobrze, dość fajnie wyszło. Dość sprawnie przede wszystkim. Tego też ubiliśmy, więc zabierzemy sobie mózg. Drugi potwór jest w krypcie. To będzie prawdopodobnie nie gul, tylko mocniejszy grewiard. Bo tak to się wymawia. W każdym razie no jest też dość problematycznym stworkiem, ale mamy art, więc damy radę. I wypadałoby sobie dorobić trochę jaskółek, tak żeby mieć z 10 od ręki. Tutaj nie, pójdę tu. O, następni. No to ubijemy ich oczywiście. Jak to ja nie zapisałem przecież gry, więc jakbym zginął, to normalne. Jak nie zapiszę gry, to zawsze coś źle pójdzie. Następny wyskoczył. O, są. Na im na szczęście działa powalenie. Nie, nic, nic trudnego. Pozbierajmy wszystko. Tu chociaż księżyc świeci, to widzę, co się dzieje. Świeci, ale nie wiem gdzie. Pogoda paskudna. Jakaś parszywa, ale... O, są.
Nie, znowu będę poszukiwał ogniska, prawda? No oczywiście, że tak. A. Jak znajdziemy, to znajdziemy. Jak nie, to trudno. Ognisko mi się wydaje, że gdzieś tutaj jest ukryte. Nie. No, jak zwykle, poszukiwanie ogniska. Dobrze, brawo. Tutaj nie. Tu jest jakieś leżysko. Kurczę. Co to było? Tu było jakieś drzwi. Drzwi! O, wejdźmy sobie do nich. Nie byłem tam, chyba. Albo przeszukałem wszystko. Ups, sorry. Nikt nic nie słyszał. Nikt nic nie wie. Ani trochę. Tu jest dom tego. O, Harena. Załatwmy sobie od razu Harena. Teraz będzie chciał z nami gadać. To przy okazji tak mamy wypitą miksturkę to. Jest. Okej, zapis, bo z nim można też pograć w kości.
Powitać, powitać zacnego pana.
Kim jesteś?
Haren Brogg, handlarz, pośrednik do usług, jaśnie pana. Co sprowadza do mnie Wiedźmina?
A co masz do zaoferowania?
Oczywiście przysyła cię wielebny.
Oczywiście.
Jakoś ci nie wierzę.
To spójrz na to. A, zerknąłeś czy nie zdążyłeś?
Symbol wiecznego ognia. Musiałeś dostać go od wielebnego.
Znalazłem takie kości. Wyglądają na krasnoludzkie.
Stój, stój, nie tutaj. Chcesz, żebyśmy obaj mieli kłopoty?
Nie udawaj świętoszka. Masz tyle kontrabandy, a boisz się pudełka z grą?
I instynkt samozachowawczy. Wolę się nie wychylać. Wielebny ma bzika na punkcie tej gry.
Czyli wiesz, co to jest.
Tego nie powiedziałem. Każdy widzi, że to nieludzka robota i hazardem pachnie. Najlepiej popytaj krasnali. Coś na pewno powiedzą.
Przysyła mnie wspólny znajomy, Zoltan.
Ciebie też w to wciągnął szczwany kurdupel. Ależ wdepnął to gorsze od fistechu.
Spokojna głowa. Ja grywam tylko wtedy, kiedy chcę.
Na początku każdy tak mówi. To co, partyjkę?
Nie.
Już mówiłem, jak będę chciał, to zagramy.
Nie, ja sobie to zrobię poza kamerą, bo pewnie przegram parę razy.
Symbol wiecznego ognia.
A potrzebne są nam pieniądze.
Musiałeś dostać go od wielebnego.
Tak, tak. Odpocznę chwilę, się przygotuję.
Czym handlujesz?
U niego mogę, spoko.
Wszystkim po prawdzie, ale ciężkie teraz czasy, więc wybór mały.
Pokaż, co tam masz.
Dokładnie.
Klient nasz pan.
Pokaż, bo nie handlowałem chyba nigdy z nim. A, okej. Czyli nic takiego specjalnego. Nie, tu się nic temerski żart. Obrażenia minus 20% tutaj. Jest wiedźmiński miecz stalowy, już więcej nam daje. Ja mu nic nie sprzedam, nic od niego nie kupię. Temerską żytnię. Po co miałem jedną białą mewę. Wiecie co, to wezmę. Kupię wódkę od niego, ponieważ na wódce można zrobić potem... Można potem zrobić... Boziu, jak to się nazywa? Mikstury. To całkiem niezła baza. O.
Przysłał mnie wielebny. Ponoć potrzebujesz pomocy Wiedźmina.
Nocą z rzeki umarli wyłażą. Upiornym zimnem od wody ciągniasz, ciarki przechodzą. Pomóżcie, panie, a złota nie pożałuję.
Pomogę ci. Ale za informację o salamandrze oraz 100 orenów. Wiesz, mam swoje koszta.
Słyszałem plotki, że szukasz salamandry, a to oznacza, że szukasz guza. Ale co mi tam, umowa stoi. Przeklęte umarlaki, nie dość, że mi ludzi straszą, to jeszcze skrzynie z towarami niszczą. A to bardzo cenny ładunek dla specjalnego klienta.
Tu.
Gdzie mam szukać tych utopców?
Jak to gdzie? Nad brzegiem rzeki. Wyłażą z wody po zmierzchu.
No tak.
Wiedźminie?
Okej. Zrobimy tak, żegnam.
Żegnam.
I teraz tak, ja się tutaj wyłączę. Zagram z nim partyjkę. Jak wygram, to do was wrócę. Okej, słuchajcie, udało się za pierwszym razem. Dość fajnie poszło, dobre kości mi wypadły. Okej, ale teraz jak już udało mi się z nim wygrać, to zapiszę grę. Pamiętajcie, zapis jest ważny. Szczególnie w grach, które nie zapisują w ogóle. Ta akurat ma jeszcze autozapis, to pół biedy, ale wiecie, są takie gry przeważnie starszego typu, które nie zapisywały. O.
Spróbujmy tego. Dobrze, jaskółkę mamy, to nam trochę pomoże. Tamten się już boi, więc będzie problem. Nowy poziom, super. Zabijany. O, utopiec. Jeszcze ty. Aha, no to wyjdź. Sorry, skupiłem się akurat na grze. Na bitwie. Udało się? Udało się. Świetnie. Następny. O, tu na niego powalenie nie działa. Bo niby status mu to dało, ale ponieważ jeszcze nie był wczytany jako tryb bitwy, to mi się nie udało. O, kto to? Znaczy, ja już wiem.
Kedmil Hafkaren.
Witajcie.
Nen Duanes Vadgern. Nie damy się zastraszyć, Wiedźminie. Haren Brogg umówił się tu z nami. Mieliśmy handlować. Obiecał hawekarską specjalność.
Spokojnie, Haren nic o was nie mówił. Polowałem na utopce.
Wardel Nen. Wprawdzie nie jesteś Ensid, ale nie jesteś też plugawym Duan. Nie jesteś naszym wrogiem. Pozwól nam zabrać broń i rozstańmy się w zgodzie.
Towary należą do Harena. Przykro mi, Ensid, ale nie pozwolę wam dotknąć tych skrzyń.
Posłuchaj mnie uważnie, Vadgern. Jesteśmy częścią 20-osobowego komanda. Nasi bracia są chorzy i głodni. W tych skrzyniach jest jedzenie, lekarstwa i broń. Nie możemy sobie pozwolić na codzienne wycieczki pod mury Wyzimy.
Domyślam się, do czego zmierzasz.
Dobrze się domyślasz. My nie mamy wyboru, ale ty masz.
I słuchajcie, teraz mamy dość ważny wybór, bo pomimo tego, że odwołał się do tego, że oni są chorzy i tak dalej, nasza próba zaatakowania naszego sumienia. Okej, wybaczcie, miałem telefon. Tak, i odnieśli się do naszego sumienia, zaatakowali nasze sumienie, że są chorzy, zmordowani, nie mogą sobie pozwolić na takie częste właśnie wypady. Ale teraz tak, jeśli Będzie, jeśli wybierzemy, żeby odmówić im towarów, to wtedy będziemy musieli z nimi walczyć. Natomiast jeśli damy im towary, to w późniejszym etapie coś się stanie. Także my sobie wybierzemy za chwilę. Bierzcie towary.
Bierzcie towary.
Zapłacimy ci. Nie jesteśmy przestępcami. Mamy trochę złota, skór i ziół.
Wezmę złoto. Reszta mnie nie interesuje.
Oto pieniądze. Weźmiemy tylko najpotrzebniejsze towary. Po resztę wrócimy później.
Utopce nie będą więcej przeszkadzać.
Wafail, Wadgern.
Bywaj.
O, będzie coś jeszcze? Nie, o, szczątki, super. To pozbieramy sobie z utopców jeszcze część rzeczy. Tutaj też są. Czy z elfami byłoby ciężko się bić? Nie, nie sądzę. Nie było nic takiego strasznego. Teraz się musimy udać tylko do domu tego cymbała i mu powiedzieć o wiewiórkach. Trochę sobie spierdzieliliśmy, ja wiem, co się stanie, jak się przechodziłem i na ten sposób. Utrudniłem sobie po prostu grę. Zapiszemy.
Wiedźminie?
Zabiłem dla ciebie utopce, a przy okazji spotkałem elfy.
Elfy? Jakie elfy? Nie, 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 nie znam żadnych elfów.
Spodziewali się ciebie. Kim były te elfy?
To Scoia'tael, wiewiórki, młodzi nieludzie walczący o wolność. Za kontakty z nimi idzie się na szafot. Jeśli mnie wydasz, zawiśniesz razem ze mną.
Nie wydam. Skoro to takie niebezpieczne, czemu z nimi handlujesz?
Żyć jakoś trzeba.
Tak czy siak wykonałem zadanie.
Więc mój towar jest bezpieczny? Nie doceniałem cię, Wiedźminie. A przy okazji, co się stało z elfami?
Pogawędziliśmy chwilę. Powiedzieli, że przyjdą po towar z komandem.
O, szaleli całe komando? Pod murami Wyzimy to niebezpieczne. Gdyby ktoś na nich doniósł.
Co masz na myśli?
Wyznaczono nagrodę za głowy Scoia'tael. Bardzo wysoką. Lepiej zapomnij o tym wszystkim.
Nie będę się wtrącał. Czekam na moją zapłatę i opowieść o salamandrze.
Oto pieniądze. A jeśli chodzi o salamandrę, to musisz wiedzieć, że zbierają haracz od wioskowych. Nieposłuszni płacą gardłem lub świeci im czerwony kur.
Gdzie ich znajdę?
Zapytaj wielebnego. Jeśli o mnie chodzi, to nie mam nic przeciwko, żebyś ich załatwił.
Żegnam.
Papa. Okej. Otrzymaj złoto 200 orenów. Jeszcze Odo i Mikul zostali. Nie bohater. Gdzie są zadania? Dziennik. Zadania, tak. Wygrałem z Harenem, czy jeszcze Mikul i... Jeszcze mi został Mikul i Odo. Z Odem będzie chyba najciężej. Właśnie, Harena z Mikula. To sobie teraz pójdziemy. O właśnie, do wielkiego potwór z jeziora. Dokładnie, to my sobie tam pójdziemy już. Żeby zamknąć temat topielicy w tym odcinku. No nie no. Który? Gdzie? Ty jesteś. Co ty robisz? No i świetnie. A, tu. Dobra, przysiągłbym, że tu jest gdzieś ognisko. No ale trudno, pójdziemy w takim razie w nocy. O! O, o! O tym zapomniałem. Jaskółka już nie działa. Szlag. Bestia mnie zaatakowała. Ciekawe czemu. Ej, jeszcze jedna czaszka tu była. Jest. To jest 5 orenów. W ogóle do wiedźmy też pójdziemy. Sprzedamy sobie wszystkie czaszki i powinno być już w porządku. O. I zgon. Pięknie. Ktoś będzie biegał? Chyba nie. Dobrze. Bardzo dobrze. I tu szczątki też weźmiemy. Następny. Tu strasznie dużo tych bargestów, nie? Trzeba by styl szybki sobie ulepszyć. Tak też potrzebuję ogniska.
Chłopska milicja, można ich zabić, ale nie będę przecież zabijał niewinnych. Okej, udało się przemknąć. Pytanie. Miejsce mocy łowczy. Do łowczego pójdziemy. Od razu. Tam jest też ognisko, można się kiwnąć. Na pewno jakiś bargest mnie zaatakuje po drodze. Tutaj. O, właśnie. One się zawsze pojawiają w jednym momencie. Dawaj czaszkę. Czaszki są potrzebne. Do czaszki kupimy zbroję. O, siemaneczko. Witaj.
Witaj.
Mam ze sobą łeb monstrum z jeziora.
Zaiste pokaźny jak na utopca. Rzekłbym nawet, że na topielca wygląda. Święta Melitele. Topielca pod domem mieliśmy. Gratulacje, Wiedźminie, zarobiłeś uczciwie. To 200 orenów.
To nie jest przypadkiem ta córka młynarza?
Bywaj.
Córka młynarza, która rzuciła się z kołem jakimś do ziemi? Do ziemi, do jeziora, czy do rzeki. Może to właśnie ona. Ale mamy ognisko. Trzymamy nowe talenty i tu sobie w takim razie rozdamy talenty, prześpimy się do rana i zakończymy sobie ten odcinek. Bardziej to mnie nie interesuje. Tu jest chyba wszystko takie ważniejsze. To wezmę, bo mi się potem przyda. Tu jest, co, weźmiemy sobie stalowy szybki. Obrażenia plus 20. Ból plus 30%, paraliż. I ból plus 15 tutaj daje. To wzmocnimy sobie jeszcze ten. Dobra. I to by było na tyle. Temerską żytnią mam i ja bym sobie zrobił jaskółkę. Potrzebuję właśnie jaskółka, potrzebuję O, Rebis Rubedo. To jest ten najważniejszy eter Rubedo. Jest potrzebny. Co tu mamy jeszcze? Rebis Rubedo. Tak, można. Ale nie mamy aż tyle składników. Dobra, trudno. To zrobimy zwykłą. Tylko nie wykorzystujcie niczego z Rubedo, bo mi się przyda. Wymieszaj jedną jaskółkę. Dobra. Ok. I czekamy do rana w takim razie. A rano wykonamy następne zadania. Do zobaczenia. Cześć.